Ok, teraz jak robić dynamiczne przejścia? Klikamy w nasz filmik. Wybieramy przycisk animacja. Te wszystkie ikonki z napisem Pro są dla nas niedostępne, ponieważ są one dostępne tylko jeżeli mamy Capcut płatny. Szukamy jakiegoś przejścia, jakiejś animacji, która jest dla nas dostępna. Wybieramy to potrząśnięcie i przycisk zatwierdzający. I teraz nasz filmik będzie rozpoczynał się od takiego potrząśnięcia. Chcemy zrobić drugie dynamiczne przejście. Jak to zrobić? Klikamy w drugą część naszego filmiku. W tym momencie chcemy dodać jakieś przejście. Klikamy w przycisk animacja. Szukamy jakiegoś przejścia, które jest darmowe, które będzie fajnie wyglądało. Powiedzmy to potrząśnięcie. I przycisk zatwierdzający. I w ten sposób mamy dwa dynamiczne przejścia zrobione na początku naszego filmiku. I tutaj mamy kolejne drugie przejście zrobione.